Siemaneczko, z tej strony Oxygeny i dzisiaj zagramy znowu w MTA na serwerze 4Life. Pokażę wam, taki pomysł mi ktoś dał w sumie, pokażę wam mój majątek. Ściszę tylko troszeczkę grę. Dobrze, pokażę wam mój mająteczek, więc pierw pociśniemy. Pierw polecimy sobie na giełdę, ponieważ na giełdzie mam tam coś tam mam wystawione, Majestica chyba. No nieważne, pociśniemy na giełdę. Tu mnie fotoradar złapie, ale no trudno. No właśnie. Ohoho. Polecimy na giełdę. Ten pod prąd, gratuluję. Dobra. Co do długich odcinków ogólnie, tak rzecz biorąc, to nagrałem wam już Goa, nagrałem The Foresta, który mi się rozwalił. Goa wrzucę, w nocy go zrenderuję, bo się około 3-4 godziny będzie renderowało. Ma to 34-35 minut bodajże. Więc to będziecie na pewno mieli. The Foresta niestety nie odzyskam, nie dam rady, bo audio mi się tam zwaliło. Tak jak chcieliście, bez przyspieszania, bez niczego, normalnie na żywca mówię. A Warhammer, pozdrawiam cię tam, nie wiem z kim jechałeś, ale pozdrawiam was chłopaki. Dobra, tu jest ogólnie nasza serwerowa giełda. Zawsze tu radyjko leci, tylko ja mam wyłączone, żeby tutaj nie przegłuszało. Tutaj właśnie jest mój Majestic, jedyny na serwerze, tak. I to jest pierwsze. To jest pierwsze autko, które właśnie mam wam do pokazania, dobra. No to lecimy dalej, oczywiście tutaj Krzychu pozdrawia YouTube. Zaraz coś mi zejść nie chce. O. Dobra, lecimy, pokażę wam teraz w przechowywalni, potem polecimy do LS. Do moich domków. Bo mam dwa domki w LS i tam pokażę wam całą resztę. O, dobra. Witson, Witson. Witson cię też również pozdrawiam, ziomeczku. Tak jak chciałeś, tak masz. Masz, masz. Pozdrawiam jeszcze Rudzielca Wanteda i całą resztę administracji oczywiście. Lunatika. Dzisiaj awansiki poleciały ofensywne. Znaczy, ja zostałem w sumie. Dzięki, mordo. No dobra. Lecimy dalej. Szybko polecimy do przechowywalni. Tam wam pokażę, co tam mam, jakieś śmieci takie. Nie wiem. Oj, Facebooki mi się odzywają, wybaczcie. Ups. Nie, teraz nic z tym nie zrobię niestety. Następnym razem muszę to wyciszyć. Dobra. Zaraz będziemy. No, teraz na telefonie nie. Ja to wszystko biorę na bok. Bo to nie da się nagrać. Dobra.
Jesteśmy w sumie już pod przechowywalnią. Szybko odstawię tak na szybkości. Dobra, moje auta to Bravura i Manana. <laughs> Moje dwa autka. Reszta to jest gangowe. Dobra. To mam w przechowywalni. To będzie poleci na rozdanie pewnie, jak będę eventa robił. Dobra. Lecimy teraz szybko do LS. Autostradą pociśniemy. O Boże. O, ale mi się... Nie zrenderowało mi się. A tak pieprznąłem. Ale to skrętne. Dobra. No to lecimy. Na szybkości. Do LS. No dobra, więc zobaczymy. Na pewno z 4Life'a będę nagrywał. I z Goa, nie wiem w sumie. Wrzucę wam ten odcineczek, zobaczycie. Ale strasznie lamiłem i tam No, znaczy to był deathmatch w sumie. Wyścig zbrojeń. Miałem tam na dole FPS-y będzie widać i miałem 20 FPS-ów, więc nie strzelało się za fajnie, nie mogłem nic ubić, nic utrafić. Ale wam to wrzucę. Myślę nad tym Deforestem, bo to fajna sprawa. Jeżeli ja następnym razem pewnie mi się nic już nie zbuguje, więc będę wam mógł to wrzucić. A tam lagów nie miałem w ogóle. O dziwo. Więc fajna sprawa. Dobra, dobra. Te zakręty, gdyby nie było, nie musiałbym tak skręcać, to bym szybciej z tym tapem pocisnął. Jechałem 210. Z tapem to powinien teraz też wycisnąć. Oj. No dobra. Nie wiem, jaki to ma VMAX w ogóle bez tapu. 150? 140, zależy jak pociśnie. Dobra. Szybko, szybko. Oho. No i prawidłowo, fajnie. Autko mananka na środku. Do odholowania. Wytepanie od razu. <sighs> No. No, ogólnie dorwałem te dwa domki w LS. Fajne są. Na Grove Street to podoba mi się to właśnie. Fajnie mieć w takim klasycznym miejscu domki. Mam je wykupione dosyć długo teraz na razie, więc z tym problemu nie będzie. Jadę sobie tutaj. Nie wiem, czy tam by nie było szybciej czasem, ale... Ło! Ja to jeżdżę. No i tego freewaya sobie kupiłem z salonu za 98k. A, pomyślałem sobie, że sobie kupię, czemu nie. A jest fajny. Ten głos jeszcze jego. I fajnie się nim jeździ. Tylko ten skręt ma taki. No ale... Mi się tam podoba. Zależy kto jak lubi, nie? Pociśniemy tu prawko, hehe. Ops. Szkoda, że LS to takie puste miejsce, takie pozostawione. Nikt tutaj nie jeździ, nikt tutaj nic nie robi. Dobra, teraz tak. Tu jest mój pierwszy domek. I tu stoi mój elegy. Taki full tune w sumie. Hydrę też ma. Wszystko ma. Co się chyba da. Tutaj mam tak, a tamten to ma ID 1250, tak. Tutaj mój drugi domek z tym koszem. Tutaj stalionek ID 67, jak widać. Spoiler ma, ale coś nie widać. Trzeba go do przechowania. Zdejmę mu ten spoiler. I tu Emperor, którego, nie wiem, dostałem, wygrałem, nie wiem, coś z nim się tam stało. To on też chyba poleci. Chociaż nie, zostawię sobie go, taka fajna, długa limuzynka jakby, nie? No. Ale tamte dwa auta polecą na evencie oczywiście. No i to wszystko. <laughs> To jest cały mój majątek w sumie. Nie wiem. Jak coś się nadarzy, to kupuję. W sumie zależy, czy jakaś okazja jest, tak? Jestem na giełdzie, patrzę. No to kupuję, może się na Warhammera Tornado skuszę, ale nie wiem. Bo fajne, fajne, pierwsze na serwerze. Fajnie by było. Pojedziemy na skatepark tak sobie tylko. No. Tutaj też mogliby coś fajnego zrobić. No nie wiem, to LS jest takie puste, zobaczcie. No jest jeszcze jedna osoba w LS tylko. Takie puste, strasznie puste. No, szkoda, szkoda. Bo fajnie by tu było.
Freewayem nie dam rady. O Boże. No i to w sumie takie pokazanie majątku, nie wiem, <clears throat> oprowadzenie po LS, LV, nie, w LV tak nie byłem. W SF troszkę byłem. I pokazanie giełdy to było w sumie nic takiego długiego, dużego. Zobaczymy, z czego zrobię następny odcinek. Znaczy, no nie, nie, nie. Kopci się, super. Zobaczymy, co zrobię następnym razem. Coś wymyślę w MTA. Na pewno spróbuję nagrywać moje imprezy, jak dam radę. Chociaż nie wiem, czy dam radę. Bo nie wiem, jak ja to zrobię, czy jak będę grał i nagrywał imprezki. Ale fajnie by było, żeby tak wam tutaj pokazać, co się dzieje u nas, co u mnie na evencie w sumie. Jak mamy audycję czy coś na plaży. Właśnie, na plaży. Mogę wam pokazać scenę, na której gram. Polecimy tam jeszcze. Dobra. Dobrze jadę? Dobrze jadę. Tutaj taksówki są, tak? Nie, to nie to. <coughs> No dobrze jadę. Dobra, już coś na mnie piszą. Piszą, piszą, piszą. Że mi się puszczać muzyk nie chce. Muzyk, muzyk. Dobra. Pozdrawiam was, ziomeczki, wszystkich tam z VIPa. Bum. Bum. A, swarciłem. Dobra. I to jest w sumie scena, na której gram, odbywają się tutaj eventy i to wszystko w sumie. To tutaj co się dzieje, to wszystko tutaj. Tak was tylko prowadzę, bo nie, tą bramkę może tylko SAPD otworzyć. A tutaj na komendę, której jeszcze nie dostałem, Sebek. No i tak wygląda scena, na której gramy. Poprzednio mieliśmy na molo tam. Ale jest drugi radio serwerowe. Więc tak wyszło w sumie. No dobra, więc w tym odcinku to by było na tyle. Pokazałem wam, co mam i oprowadziłem was chwilowo tak troszeczkę. Ja to zrenderuję wam i wrzucę, żebyście mieli co oglądać, a Goła tak w nocy, znaczy nie wiem, kiedy to teraz oglądacie, nie wiem, czy to jest wieczór, czy jak, ale Goła będziecie mieli na następny dzień. Jak już się zrenderuje, ja od razu tylko go wrzucę, więc subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim i dzięki za tak dużą oglądalność i za te łapeczki i za to wszystko. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się.